Cześć, witam wszystkich z tej strony Commander Quantum, a to jest Elite Dangerous. I dzisiaj akurat mam dla was dość specjalny filmik, a mianowicie to jest taka zapowiedź wyprawy, którą właśnie będę robił w grze Elite Dangerous. Jak wiecie, w większości przypadków, kiedy gramy w jakieś gry typu GTA, czy jakąkolwiek grę z otwartym światem, na przykład przyjmijmy nawet The Elder Scrolls Skyrim, no to tam powiedzmy wyprawa z jednego końca mapy na drugi koniec mapy nie jest jakimś zbyt dużym wyzwaniem. W teorii można to zrobić dość łatwo, nawet można to zrobić dość łatwo z tego względu, że często mamy tam dostępną jakąś opcję szybkiego transportu i tak dalej, i tak dalej. Tu w Elite nie ma czegoś takiego i pokażę wam, gdzie ja właśnie będę mniej więcej zmierzał, bo tutaj ta wyprawa powiedzmy w ten kosmos, w te nieznane przestrzenie może potrwać nawet kilka dni, jeżeli nawet nie tygodni z powiedzmy taką trasą, jaką ja chcę wybrać. A więc przede wszystkim moim celem będzie centrum galaktyki i zwiedzenie właśnie wielkiego potwora, który kryje się tutaj w środku, a mianowicie mowa jest tutaj o czarnej dziurze o imieniu Sagittarius A. I teraz mam nadzieję, że dobrze wpiszę tą nazwę na samym początku. Okej, udało mi się wpisać, pamiętam tą nazwę jakby całkiem dobrze. I ja właśnie chcę dotrzeć tutaj, gdzie jest potwór, wokół którego kręci się cała nasza galaktyka oczywiście, czyli ta czarna dziura jest jakby powodem, dlaczego ta cała nasza galaktyka w ogóle ma tutaj jakikolwiek sens istnienia i ja właśnie chcę się tutaj dostać do tej czarnej dziury, która znajduje się w centrum naszej galaktyki, do tej super masywnej czarnej dziury, ale po drodze będę chciał zwiedzić coś, co się nazywa The Bubble Nebula, a jeżeli nie wiecie, co to jest nebula po angielsku, jest to po prostu mgławica i mamy tutaj jakby kilka mgławic, które możemy jakby zwiedzić, więc ta moja trasa jakby nie będzie tutaj tylko i wyłącznie do przodu, tak, ale najpierw jakby od tego systemu mojego, na którym się w tej chwili znajduję. Nie będę się starał wymawiać tej nazwy, bo to jest jakaś Shinratra Desera, nie wiem nawet, jak to wymówić, może tak, może inaczej, trudno. W każdym bądź razie wiecie, o co mi chodzi. Tutaj właśnie na tym systemie aktualnie się znajduję, a ja właśnie wybiorę się tutaj gdzieś w lewo aktualnie. I właśnie wpiszmy sobie tutaj tą mgławicę, która się nazywa Bubble Nebula, która nie jest tak strasznie daleko, bo jest chyba bodajże tylko 2000 lat świetlnych ode mnie, a nie, przepraszam, <laughs> 7000 lat świetlnych ode mnie, no ale mimo wszystko nie jest to jeszcze jakaś straszna, powiedzmy, odległość. I tutaj właśnie zwiedzę sobie właśnie tą mgławicę. Jak widzicie, nie mamy tu zbyt wiele gwiazd, więc powiedzmy, że tutaj nie będziemy mieli co zwiedzać, ale chcę zobaczyć właśnie, jak ta mgławica wygląda na własne oczy. Po drodze mamy tutaj jeszcze inne mgławice, jak Soul Nebula, Heart Nebula, o, tutaj akurat mamy mgławicę duszy. O, i tutaj proszę bardzo, tutaj już mamy nawet troszeczkę rzeczy. Mamy również tutaj mgławicę serca, która też wygląda całkiem ciekawie i myślę, że prędzej czy później do niej się wybiorę, o ile nie zapomnę. No ale w każdym razie chcemy się wybrać właśnie najpierw do tej czarnej dziury głównie, czyli wpiszmy sobie jeszcze raz Sagittarius A. Ok. I zobaczmy, jak daleko jest Sagittarius A od naszego aktualnego punktu. A znajduje się on mianowicie 25 tysięcy lat świetlnych, także ta wycieczka będzie trwała trochę czasu i będę z niej robił właśnie jakby takie filmiki z najciekawszymi jakby jakimiś miejscami, będę prawdopodobnie robił dużo zdjęć, jeżeli znajdą się bardzo ciekawe obiekty, więc myślę, że to będzie całkiem ciekawa wycieczka i przy okazji też myślę nad tym, aby trochę postreamować właśnie tą moją wycieczkę eksploracyjną właśnie tutaj do centrum galaktyki. Zobaczymy mniej więcej, jak to wyjdzie. Jeżeli Was interesuje, jakim statkiem latam, no to już prawdopodobnie na początku mieliście to okazję zobaczyć. Tutaj akurat ta kamera jest troszeczkę zbugowana, także wybaczcie mi to, ale tutaj postaram się obrócić. Ok. Udało nam się tutaj wyjść do mojego statku. I to jest właśnie mój statek, którym będę zmierzał na eksplorację. Jest to statek ASP, który ma tutaj właśnie bardzo dobry napęd, który mi pozwoli na to, aby właśnie zwiedzić praktycznie każdy system, jaki się tam znajduje. Przy tym odcinku być może powiem Wam też, jak wyposażyłem mój statek, jeżeli chcecie na przykład właśnie sami zacząć taką wycieczkę eksploracyjną, po to, żebyście wiedzieli, z czym to tak naprawdę się je, dzięki czemu nie będziecie mieli żadnych problemów właśnie z taką eksploracją, a później jakby właśnie już kolejny filmik, to będzie prawdopodobnie ten filmik, gdzie pokażę Wam najciekawsze obiekty, jakie znajdowały się właśnie na tej mojej drodze. Więc to jest właśnie statek ASP, kosztuje on około 6 milionów, 5 milionów chyba 600, jeżeli możecie go zdobyć ze zniżką właśnie na tym świecie, na którym ja się aktualnie znajduję. Jest to Founders World, do którego dostęp mają tylko ci ludzie, którzy mają rangę Elite, albo ci, którzy kupili wersję beta Elite Dangerous i wcześniej.
Też liczą się ci, co dostali jakby alfę. Więc to jest mój statek i wyposażyłem go w kilka rzeczy. Przede wszystkim wejdźmy sobie na razie w Starport Services i zobaczmy sobie, co właśnie w tym statku się znajduje, abyście mniej więcej wiedzieli, jak wyposażyć swój statek w ogóle do eksploracji. Także weźmy sobie Outfitting. Jeżeli chodzi o broń, no to ja tutaj na wszelki wypadek zamontowałem broń, gdyż mam zamiar grać w trybie Open Play. No i jak wiecie, prawo Murphy'ego mówi nam to, że jeżeli coś jest niemożliwe, ja to prawdopodobnie przekręcę, ale jeżeli coś ma się stać źle, no to się stanie źle, tak? Coś w tym stylu. Więc jeżeli miałby być tam jakiś gracz, który chciałby mnie dupić, a będę grał w trybie Open Play, no to jestem przynajmniej uzbrojony, żeby takiego delikwenta po prostu się pozbyć. Tutaj powinienem jeszcze zamontować jedną rzecz, a mianowicie zamontuję sobie Heatsink Launches i zamontuję tych heatsinków ile tylko mogę, bo kiedy bym się zagapił i na przykład zatrzymał się powiedzmy na jakimś wielkiej gwieździe, chciałem powiedzieć słońcu, ale słońce to niepoprawnie. Jakbym się zatrzymał na jakiejś wielkiej gwieździe albo się o nią powiedzmy w cudzysłowie rozbił, albo jeżeli bym podleciał zbyt blisko do czarnej dziury, no to to mi może zagwarantuje to, że uda mi się uciec. Także kupię sobie to. Nie muszę mieć tych wszystkich heatsinków włączonych naraz, wystarczy, że mam jeden moduł, ale dzięki czemu tych heatsinków po prostu będę miał więcej. Czyli jakaś tam podstawowa broń, plus do tego te heatsinki, to akurat się całkiem przyda, tak na wszelki wypadek. Dalej, jeżeli chodzi o resztę wyposażenia mojego statku, nie montuję tutaj pancerza, bo to jest bez sensu. Pancerz nie jest mi potrzebny do eksploracji, no ale mam tutaj troszeczkę lepszą elektrownię, po to, by mieć właśnie tą moc na użycie całego tego wyposażenia mojego statku. Nie montowałem tutaj bodajże lepszych thrusterów, czyli po prostu silników manewrowych, czy krótko mówiąc po prostu silników, gdyż to nie ma sensu, gdyż większość czasu będę właśnie spędzał jakby w trybie Super Cruise, więc te thrustery kompletnie nie mają sensu, jest to tylko niepotrzebna waga i energia dla mojego statku. Bardzo ważna rzecz, Frameshift Drive. Frameshift Drive mam ulepszony tutaj na maksimum, gdyż czasami będą zdarzały się być może takie systemy, gdzie ta gęstość gwiazd będzie bardzo mała i być może będziemy mieli problemy na przykład z uzupełnieniem paliwa, o czym dosłownie za chwilę, na jakiejś konkretnej gwieździe, bo nie z każdej gwiazdy da się zebrać paliwo, więc od czasu do czasu ten silnik skokowy może się przydać, aby uratować nam po prostu dupę, szczególnie w sytuacjach, kiedy właśnie mamy mało paliwa i musimy latać powiedzmy jakoś w miarę ekonomicznie, to wtedy taki silnik skokowy pozwoli nam na to, aby właśnie wykonywać bardzo małe skoki, które będą zabierały bardzo niewielką ilość paliwa, dzięki czemu łatwo będziemy mogli uratować się w danej sytuacji, więc dobry napęd to jest podstawa. Na wszelki wypadek zamontowałem tutaj najlepszy system podtrzymywania życia, być może jak na początku bym coś zrobił nie tak, jeżeli by mi się rozbiła szyba, no to mam pół godziny na powrót, co mi raczej nie starczy na powrót od czarnej dziury. <laughs> Ale zobaczymy, czy Czy w ogóle to się w ogóle przyda. Mam nadzieję, że nie. Power Distributor kupiłem najlepszy, po to, żeby mi się wszystko ładowało jak najszybciej. Oczywiście bak paliwa jak największy, to jest bardzo ważne. Fuel Scoop. Jeżeli na przykład macie jakiś dobry punkt montowania na swoim statku, oj, niechcący wcisnąłem nie to, co chciałem, zawsze wciskam Escape na tym ekranie, choć nie powinienem. Fuel Scoop pozwala nam właśnie na zbieranie paliwa z gwiazd i praktycznie im lepszy Fuel Scoop kupicie, tym szybciej uzupełnicie to paliwo i po prostu nie będziecie marnowali tyle czasu na tankowanie swojego statku przy gwieździe. Dlatego tutaj Fuel Scoop jak najlepszy jest tutaj bardzo przydatny. Ja tutaj po prostu wywaliłem praktycznie wszystkie przedziały, które mi służą do po prostu przechowywania ładunku, gdyż one są kompletnie niepotrzebne na eksploracji, dlatego jakby te przedziały, które mają jakby tutaj dobrą klasę, są właśnie wykorzystywane na inne rzeczy, bardziej potrzebne do eksploracji, jak właśnie ten Fuel Scoop. Tutaj wejdźmy sobie w Buy and Equip na chwilę i pokażę Wam właśnie ten mój zamontowany aktualny Fuel Scoop. Zaraz zobaczymy, gdzie to tutaj mniej więcej jest. To jeszcze nie jest najlepszy Fuel Scoop, ale nie chciałem kupować już tego super najlepszego, dlatego że po prostu nie mam na niego kasy. Tutaj jest nawet jeszcze za 25 milionów. Więc mój Fuel Scoop akurat będzie tutaj ładował mi 0,75 ton paliwa na sekundę, czyli to jest tam 750 kg paliwa na sekundę oczywiście, co jest bardzo już szybkim fuel scoopem i to mi się na pewno bardzo przyda do eksploracji. Na wszelki wypadek Shield Generator, jeżeli miałbym coś przywalić w jakąś asteroidę czy coś, na wszelki wypadek, być może będę chciał na przykład zwiedzić jakieś powiedzmy pola asteroid, czy nawet pierścienie planet i zobaczyć, jak powiedzmy wygląda dana gwiazda z takiego pierścienia i zrobić jakieś fajne screenshoty. To to wziąłem na wszelki wypadek, gdyby mój debilizm przerósł jakby tutaj, jakby to powiedzieć, moje poczucie bezpieczeństwa, tak, w tym stylu. <laughs> Więc zobaczymy, czy ten Shield Generator w ogóle się przyda. Na wszelki wypadek go zamontowałem, aczkolwiek niektórzy w ogóle nie montują Shield Generator na eksplorację i to też jest jakiś sposób właśnie na to, żeby nawet na przykład zwiększyć powiedzmy zasięg skokowy naszego statku. Więc Shield Generator zamontowałem na trochę gorszej pozycji, ale nadal jest on zamontowany na w miarę dobrej pozycji. Pusto, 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 gdyż tutaj te rzeczy za bardzo mi się nie przydadzą. I zamontowałem sobie tutaj takie specjalne jakby właśnie moduły, które mi mogą automatycznie naprawić mój statek. Jestem ciekaw, czy na przykład mogę tutaj więcej tego zamontować. O, Auto Field Maintenance Unit. Być może zamontuję więcej tego, aczkolwiek nie wiem, czy mi się chce wydawać na to kasę, ale to jest taki specjalny moduł, który będzie mi mógł naprawiać inne moduły mojego statku. No i zastanawiam się, czy kupić coś takiego, czy nie. Być może kupię powiedzmy klasę C3, No dobra, niech będzie. Może się przydać i to coś mi może uratować jednak tyłek, więc weźmiemy sobie właśnie tutaj ten moduł. No i to jest właśnie jakby moja konfiguracja, która będzie mi służyła do eksploracji w grze Elite Dangerous. No i zobaczymy, jak to mniej więcej właśnie pójdzie. I następny odcinek, który już zobaczycie, to będzie odcinek, gdzie właśnie będziemy lecieli już mniej więcej w kierunku mgławicy Bańki? Mgławica Bańka, chyba tak to się nazywa. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka z Elite Dangerous. Niedługo powinien się pojawić pierwszy odcinek z eksploracji. No i mam nadzieję, że pojawicie się od czasu do czasu na moich live streamach właśnie z eksploracji. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Frameshift drive charging. 4, 3, 2, 1, engage.